Często pytacie, jak wygląda moje codzienne życie jako w pełni obecna mama, więc postanowiłam zainspirować Was jeszcze intensywniej do takiej ścieżki, tworząc serię mini-vlogów Dzika Mama. Dzisiaj zaczęliśmy dzień o 6 rano w cudownej, powolnej bliskości. Uwielbiam leniwe poranki z moimi dziećmi. Najlepiej czuję się w otuleniu natury, w naszej górskiej wioseczce, ale dzisiaj wybieramy się do miasta. Będziemy świętować urodziny, a Helenka chciała kupić prezent i zrobić ciasto dla swojego kolegi. Miasto mnie przerasta, za bardzo stymuluje i szczerze mówiąc odrzuca. Czuję się bardzo nieswojo. Na takie okolicznościowe spotkania zawsze przynosimy coś w naszym stylu. Tym razem zrobiłam roślinne, nieprzetworzone ciasto. Przepis w opisie. Wygląda bosko i jeszcze lepiej smakuje. W naszej społeczności uwielbiam to, że regularnie, nie tylko z racji specjalnych okazji, organizujemy wydarzenia, w których rodzice aktywnie bawią się z dziećmi. Cudowne jest również to, jak nasi bliscy i przyjaciele inspirują się naturalnym życiem, przygotowując naturalne smakołyki. Przed snem jeszcze wyciszamy się po dniu pełnym intensywnych bodźców i zasypiamy w cudownie naturalnej bliskości. Poranki i wieczory to dla mnie zawsze bardzo wyjątkowy czas w relacji z dziećmi. Jak podobał się Tobie mój pierwszy mini vlog? A jak Wy wyciszacie się po intensywnym dniu? Daj znać w komentarzach.